Witam Cię, widzu, zostaw suba, lajka, komentarz, wbij na mojego TikToka. A dzisiaj będzie się odwalać, bo uwaga, zarobiłem 150 trylionów za tego kota, którego zobaczycie w dwóch pozostałych odcinkach. Możecie się cofnąć. No i zaczynajmy. Jesteśmy oczywiście w moim kanale. Dobra. Gramy w Grow a Garden, <laughs> ale to widać. To, co się dzisiaj wydarzy, w sumie już na początku się będzie wydarzać, to jest kosmos. Nie mogłem sobie pozwolić na takie rzeczy. Nie mogłem. To teraz sobie pozwalam. Ziomki, dzisiaj będzie się tak działo. Ja się będę plątać w słowach. Bardzo was za to przepraszam, ale to jest kosmos. Nie wiem, co to jest. Nawet nie, tego nie kupuję. Tego też nie. Co ja mogę kupić? Nie chcę tego. Pety se kupimy, pety. Jest jakiś drogi? Jest za milion, dobra. Kupimy sobie tego za milion. W tym odcinku jeszcze go ulepszymy o 50 leveli. W sensie nie wiem, czy nie trzeba czekać. Tak, kupiłem sobie jalapeno, bambusy, jedno nowe jabłko, mango. I miałem jeszcze mushrooms, ale już zebrałem. I widzicie, nie ma kota, więc jest smutno. Dlatego robimy nowe zwierzątko. Po prostu ten ziomek mieszka naprzeciwko mnie. To jest ten ziomek, on ma chyba... Tak, on ma premium. On mi dał te tryliony. Ja jestem po prostu za kota tryliony, żeby dawać. I to jeszcze 150 trylionów. Oj, oj, oj. Dobra, poczekajmy. O, co to jest? Aha, jeszcze to miałem położyć. Tu też mi coś dropnie. I jeszcze mam to, co to jest? Bambus. Aha, od razu mogę sprawdzać, ile kosztuje. Super. Ale nie musiało być to takie drogie. Że sprawdzać, ile kosztuje. Bo może wasz znajomy dołączyć, zobaczyć z kursorem, najechać na to, no i już wie, ile to kosztuje, nie?
Ale po prostu to jest tak game changer. Dostałem 150 trylionów. Naprawdę, sorry, jak będę się plątać w słowach, ale to jest posrane. Po prostu. W ogóle zacząłem zbierać lajki, już mam 4. Jest mega G. Tak w ogóle jest to już ostatni film z Grow a Garden. Idziemy dzisiaj nakarmić prosiaczka. Bo mam wielkie kule kokosa w sumie. Damy mu te największe kokosy, jakie mam, czyli 16 kilo, 14 tego wet kokosa. Dobra, cook. Za ile? Za 7 minut. Dobra, jak szaleć, to szaleć. Co to jest? Nie wiem. Expand Garden. O kurde! Idziemy jeszcze od drugiej strony ekspandować go, bo to nie jest zdrowie. Jakieś <laughs> 250 miliardów. <laughs> Co to jest przecież? Jeszcze mogę? Jeszcze mogę. Aha, nie. Mogę za 24 godziny. Dobra, słuchajcie, otwieramy jajo. Uwaga. Co nam dropnie? Co wykluje się z tego jaja? Kurczak? Nie. To jakaś... Co? To jest kaczka. No dobra. Idziemy z nią... Idziemy ją zupgrade'ować i za chwilę idziemy sprawdzić je. O, jedzonko już na naszego prosiaczka się zrobiło z kokosów. Ogólnie mieliście posta, co mi dropło z tamtego prosiaczkowego boksa. O, tutaj mam mutation. Jest. O. Nie, nie, nie bierz tego, uch. Dobra. Nasza kaczka, dziwaczka, dostała chyba upgrade. A poza tym musimy wziąć, o, to jedzonko. O, drinka kokosowego. Ciekawe, co za niego dostaniemy. Uwaga. Corn sets. Serio? O, i za chwilę... A, tego na odcinku nie otworzę, tylko wam puszczę posta, co mi dropło z tego. Sprzedajemy. I odcinek się kończy.